Dzień dobry, witam was z tej strony Polski Fifacz, a dzisiaj otworzymy, dokładnie to jest, no, pfu, zestaw startowy jakby z Match Attaxów. No to otwieramy. Najprościej chyba tak będzie. Okej. To mamy tak. To jest plansza na do gry. Stawimy sobie na tło, tak, albo nie, dobra. Odłożę na bok. Mamy album. Też na boczek. I o kurczę, lecą. I tutaj mamy jakąś reklamę FIFA chińską. I reguły gry. O, po polsku chociaż są to dobrze. Czekajcie, bo mi spadło. Okej. To mamy tak, y, limitkę Błaszczykowskiego. Kuby mamy limitkę. Trzymaj się. Okej. I mamy jedną paczkę. No to otwierajmy. Okej, co tutaj będzie w tej paczce? O, coś jest. Widać. To weźmiemy na koniec. Mamy gracza Schalke, mamy gracza, gracza Mainz zero pięć, mamy gracza Frankfurtu i tego y, Stuttgartu i to jest... Jest! Mamy Star Spilera Stefana Kieslinga. Bardzo dobra paczka. No to trafiliśmy te karty. No i tak, no to jest na tyle. To dzięki, jeszcze zobaczymy, bo z tym graniem w FIFA to jest pod wielkim zapytaniem, bo chciałem grać na Xboxie, ale niestety nagrywarka nie działa, więc... No to żegnam was. Żegnam was Polski Fifacz, nara.